Nazwisko Szwedurska Karolina Zdzisława. Urodziłam się siódmego dziesiątego trzydziestego siódmego rok.
Z jakiego domu pani pochodzi? Jakie jest rodowe pani nazwisko?
Zyza.
Gdzie pani się urodziła i gdzie pani się wychowała?
Kolonia Jarczów dwa i tu się urodziłam. Także było nas czworo dzieci, ja najmłodsza.
Jak się nazywali pani rodzice, bo tego jeszcze nie wiemy.
Wojciech Zyza, a mama z rodziny Drzewoszów, a tato z Ślatyna pochodził.
Jarczów to była kolonia, w której mieszkali Polacy, Polacy i Ukraińcy, czy w większości była zamieszkiwana kolonia przez Ukraińców?
Przez Ukraińców raczej nie, bo, bo Ukraińcy byli najezdni, a ci ludzie korczowali, co korczowali las i bo, no bo pan dziedziczy, pan, pański był las. No i tak, że panowie tym ludziom pozwalali, pomagali w jakiś sposób. <laughs> I Polakom, tak, Polakom i o, jak tam Ukrainiec tam se coś wykurczował, to nikt na to, to nawet uwagi nie zwracał.
Tym ludziom, czyli Polakom,
Oni żyli w zgodzie. Oni zapraszali się na ruskie święta i na polskie święta. I byli sobie życzliwi. No.
pierwsze antagonizmy, niesnaski, których doświadczają Polacy ze strony Ukraińców. Pierwsza taka, pierwszy akord tej nienawiści ukraińskiej do Polaków.
Tak, tak. Przecież to Lubcze to wyrżnięte. Jak Ukraińcom obiecali wolną Ukrainę, samostojną, to Polakom nie było tam co robić. Co noc paliła się y, wieś, co noc ginęli ludzie, a, a dzieci, a matki, gdzie ich, gdzie ich, kto nie można było przyjąć, bo wszystkie, kto, kto tylko żywy był. No.
Mordowali ukraińscy sąsiedzi.
Tak, bo to ich, bo to ich, to jest.
Ukraińscy sąsiedzi, z którymi wcześniej żyliście w przyjaźni, mordowali Polaków i palili wsie.
Tak, tak, tak. Tak, tak. Którym tam dobry był jakiś, to ty się skryj, ty uciekaj do drugiej wioski.
Do rodziny, bo tu źle. No to nasi nie wierzyli, bo te im dali przecież, przecież jak im nic nie można było wziąć, to jak im na pierwszy rzut dali y, jakieś jedzenie i jakieś roboty, to myśleli, że to wszystko przetrwa jakoś. A to nie. Co noc, co noc ginęło tu z Lubcza, to co tu za wioska? sto pięćdziesiąt osób.
To jak wy się uratowaliście?
Uciekliśmy. Uciekliśmy z dziećmi. No ja tego nie pamiętam, ja tylko pamiętam, jak mnie na plecach nieśli. I Jarczów, i Lubcze, i, i, i Hodowańce, i jeszcze inne wioski były mieszane. I było takie wydanie, że jak miał żonę y, Ukrainkę, to miał ją zabić, czy Polkę. Tak. Czy, czy miał Ukrainiec Polkę, znaczy.
Czemu Ukraińcy tak y, pragnęli i mordowali Polaków?
Żeby ani jeden nie został, samorządnej Ukrainy oni chcieli. I to jest...
Niepodległej, samostajnej.
O właśnie, tak.
Bała się pani, że Ukraińcy przyjdą i wymordują całą rodzinę?
Oj Boże, a jak? A jak, panie? To było okropne. To było okropne, to był jeden placz we wsi. Bo, bo co? Przyszedł Polak do Polaka i też się bał powiedzieć i nie powiedział. Bo wiedział, czy on Polak, czy on Niemiec, czy on Ruski, czy on jaki. Czy on ci jutro przeskarży, czy on ci jutro przełoży pistolet do... No bo mieli też wyznaczone, masz go zabić.
Zwłaszcza, że wielu Ukraińców po polsku potrafiło mówić.
A no tak, no, no tak, bo to były rodziny wiązane, mieszane. Tak.
Co myślała mała Karolinka, mająca kilka lat, w dobie wojny?
Panie, trzęsłam się tak o. Bo co miałam myśleć? Zimno, chłodno, głodno, do domu daleko. No, to jak zajechaliśmy, jak po rodzinieśmy się tak tulali. No już jak przyszło jakieś tam wyzwolenie, no to zawieźli mnie do domu. To jak otworzyłam oczy, to tak wysoko, bo był już dom murowany, bo ojciec robił w cegielni i ta kolonia powstała. I sąsiad, i drugich dwa sąsiady. Także mieli, nie, nie, może nie mieli tyle lasu, żeby sobie drewniany dom postawić, to robili cegle tutaj koło berety, no tu gdzie wejdę. <coughs> I, no i jak mógł, dobrze jak przyniósł pół koszyka kartofli. Tak.
Pani Karolino, czy wasz dom w Jarczowie został spalony przez Ukraińców?
Nasz dom był murowany.
A wszystkie okoliczne drewniane spalone?
Tak. Tak.
Przeżyła pani jako mała dziewczynka tragiczne wydarzenia, które zgotowali panie, pani Niemcy, Ukraińcy, Volksdeutsche równocześnie, także i Sowieci.
Tak. Tak.
Proszę powiedzieć, jako katoliczka, jako osoba wierząca, czy potrafi pani przeby- przebaczyć te zbrodnie tym ludobójcom, którzy...
Nie, nie. Nie potrafię, że jak, że jak kaleka ledwo żył, z płaczem dobić go, jak dziecko dobić go, jaka tu rzeź była, jak ludzie uciekali.
Nie czuje pani żalu do władz państwowych, że o tej rzezi na terenie Zamojszczyzny mówi się tak niewiele?
Nie wiem, co czuć, co nie czuć, bo to, co wojnę od dziecka przeżyła, to dobrze, że żyje. Tak. I nigdy więcej wojny, nigdy.